Brać się do roboty, wroga bić już czas. Tylko twardy rozkaz łączy mnie i was. A gdzie mam płatki drożdżowe? Co?
To jest Jest na ruskie, ja ukradłam.
Tu. O, to nie dobrze, nieładnie z twojej strony. Z wierzchu masz być skałą, ma się żar w niej tlić. Każdy bój zwyciężysz, zawsze tak ma być. Która to już noc w tym marszu, który ranek. W drodze cały czas jak bydło naprzód gnany. A najbardziej nam do szczęścia brak, kolego, dobrze wiesz. Dziewczyny tej, za którą walczyć chcesz. Co będzie, gdy okaże się, że też coś niecoś wie? Chciałby mieć tę, za którą walczyć.